To był tak spotkania przez pana trenera gości.
Jeszcze raz <clears throat> witam Państwa serdecznie. No cóż, dobre spotkanie. Dobre spotkanie z jednej i z drugiej strony. Piłkarsko całkiem ciekawie to wyglądało. Byliście na tym meczu, widzieliście, że mógłbym teraz siąść przy tym stole i powiedzieć, że najmniejszym wymiarem kary powinno być cztery bądź pięć. Ale tak nie powiem. Piłka nożna ma to do siebie, że liczy się to, co wpadnie. Natomiast jestem bardzo zadowolony z tego, w jaki sposób te sytuacje były rozwiązywane, do tych sytuacji, w jaki sposób doprowadzaliśmy, w jaki sposób graliśmy na boisku rywala. Bo co by nie ukrywać, no jednak przez te dziewięćdziesiąt minut to jest zdecydowana przewaga i trzeba mój zespół za to pochwalić. Tak chcemy grać. Taką filozofię w tym klubie przyjęliśmy. Chcemy cały czas narzucać swój styl gry i to dzisiaj się w pełni udało. Jedyny mankament, i to jest nasz mankament od, od roku, no te wymarzone sytuacje, które były i które zostały stworzone po bardzo dobrych akcjach, no nie wpadały. Nie przez wspaniałe interwencje Zaręby, no ale przez nasze takie piłkarskie trochę niechlujstwo. Ale generalnie patrząc na te dziewięćdziesiąt minut, myślę, że ci, którzy przyszli na mecz, yy, wyszli z tego stadionu zadowoleni, bo zobaczyli kawałek dobrej piłki. Taka jest moja ocena.
Witam wszystkich serdecznie. Przede wszystkim chciałem podziękować chłopakom. Było dzisiaj widać sto dwadzieścia minut meczu rozegranego z, z Miedzią. Na pewno spóźnialiśmy się troszeczkę, troszeczkę byliśmy wolniejsi, czas reakcji i szybkości tutaj ustępowaliśmy. I było na pewno ten mecz mógłby zdecydowanie inaczej wyglądać. Zgadzam się z jednym, mecz mogliśmy wysoko przegrać, natomiast przypomnę bardzo ważną sytuację. Po bramce na jeden zero mieliśmy sytuację na dwa zero i mogło się to różnie skończyć, mogliśmy to dowieść. Takie, takie, takie dwa ważne momenty tego spotkania. W drugim żeśmy tę bramkę troszeczkę za, za szybko stracili. Straciliśmy w sytuacji takiej, gdzie Chojniczanka miała lepsze sytuację, nie wykorzystała, natomiast wykorzystała tą sytuację, która to nie była jakaś stuprocentowa. Dodatkowo w końcówce dwie bardzo dobre sytuacje Przemka, troszeczkę szczęścia przy tej drugiej zwłaszcza bramkarz obronił, także mogliśmy ten mecz również, również wygrać. Aczkolwiek uważam, że Chojniczanka stworzyła więcej sytuacji. No, no niestety sto dwadzieścia minut wygrane w upale z Miedzią, jeszcze raz to podkreślam, dzisiaj, dzisiaj wyszło. Natomiast druga połowa też była taka duża determinacja, aczkolwiek mimo tego na pewno chcieliśmy również zdobyć trzy punkty. Remis jednak przyjmuję z zadowoleniem.
Panie Grzegorzu, to jest e, trzeci Beniaminek, z którym gracie pod rząd. Jak pan ocenia Chrobrego na tle dwóch poprzednich rywali?
Pewnie spodziewa się pan pochwał. Tak rozumiem podtekst w tym pytaniu.
Niekoniecznie. Niekoniecznie.
Nie, powiem panu szczerze, czy ktoś jest Beniaminkiem, czy nie, jakie to ma znaczenie? No, fakt nastąpił, wygrali trzecią ligę, są Beniaminkiem, są pełnoprawnym drugoligowcem, więc takich traktujemy. Naprawdę nie rozpatruję tego, że to Beniaminek taki, Beniaminek taki. Mnie zawsze interesują zespoły, które grają w piłkę, które starają się grać w piłkę, które nie ustawiają autobusu na własnej połowie, jednego napastnika z przodu, długa, może coś się uda, czy nie. Tu się tak nie gra i za to pochwały pełne, bo to jest to, co jakby napędza ludzi, przy, ludzie przychodzą na stadion, bo chcą oglądać dobrą piłkę i w, w Głogowie widzę, że jest taka drużyna. Dalej tym torem, dalej w ten sposób i na tych niższych szczeblach może tą piłkę będziemy popychać do przodu.
Poproszę o kilka zdań jeszcze z zawodników komentarza do spotkania.
Michał Kołba, bramkarz Chojniczanki.
Witam Państwa. No, na pewno żałujemy tutaj straconych punktów, bo mieliśmy wystarczająco sytuacji, by ten mecz wygrać. No ale z remisu na wyjeździe też trzeba się cieszyć i myślę, że idziemy do Chojnic w miarę zadowoleni.
W tej ostatniej sytuacji kolega z drugiej strony trafił cię, czy, czy wyszedłeś do tej piłki, tak?
No, można powiedzieć, że mnie trafił.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa. Jeżeli chodzi o mecz, to szkoda tych punktów, ale z jednej strony, tak jak trener powiedział, możemy się cieszyć z tego remisu. Mieliśmy ciężki mecz, tak jak w środę z Miedzią. Widać było po chłopakach, że byli naprawdę już w drugiej połowie zmęczeni bardzo. Szkoda, naprawdę szkoda, bo chcieliśmy ten mecz wygrać dzisiaj dla kibiców, dla siebie, żeby nasze morale podniosły się po porażce w Jarocinie. No ale nie udało się. Szkoda mojej sytuacji. Mógłbym zostać tutaj bohaterem, ale nie jestem. No i mam nadzieję, że z takim dobrym nastawieniem tydzień czasu pracy i myślę, że w Sosnowcu powalczymy o jakieś trzy punkty, aby tam nie przegrać. Dziękuję.
Pytanie do trenera Mamrota, jednak tu mówimy o pasjonującej, interesującej drugiej połowie, ale pierwsza połowa to dominacja Chojniczanki właściwie w wielu elementach gry.
No tak, na pewno było to spowodowane też ustawieniem drużyny. Liczyłem, że, że dwójka defensywnych Mateusz, Michał, Michalec będzie tak wyglądała podobnie jak z Miedzią. No niestety Michał z Miedzią nabiegał bardzo dużo kilometrów i to dzisiaj było widać. W drugiej połowie wyszliśmy odważniej i myślę, że ta zmiana też miała duży, duży tutaj wpływ na, na, na to, jak ta druga połowa wygrała. Także yy, nie ukrywam, że no, no, tą pierwszą połowę biorę troszeczkę na siebie, aczkolwiek no też nie może w takiej sytuacji, że troszeczkę jakaś taka bojaźń była, bo były sytuacje, kiedy mogliśmy wyprowadzić akcję do przodu, za, za dużo było grania do tyłu. Także na pewno w tym tygodniu na ten element będziemy zwracali dużo uwagi, bo, bo mamy z przodu zawodników, którzy potrafią grać, czy, czy na bokach pomocy i ci, ci ludzie są za mało wykorzystywani. Za, za dużo czasami chcemy grać do, do, do tyłu, żeby tą piłkę utrzymać i, i z tego, z tego się nie robi sytuacji. Zwłaszcza ważne to jest, kiedy tą piłkę się odbierze w środkowej strefie. Wtedy trzeba zagrać szybko do przodu, gdzie przeciwnik nie jest jeszcze zorganizowany. I tego na pewno zabrakło.
Trochę pracy w defensywie dla Łukasza Ochmańskiego chyba się należy.
Czemu dla Łukasza?
No tak trochę tą prawą stroną po zmianie mu tam wjeżdżali.
Znaczy nie, nie, nie. To, to ja, ja bym tu nie obwiniał Łukasza. To było... To ta, ta czwórka, tak jak powiedziałem na początku sezonu, jest nowa. Inaczej wyszła z meczu z Miedzią, dzisiaj troszeczkę podobnie, aczkolwiek yy, tam za mocno Adam Samiec schodził do, do, do środka, zostawiał swoją strefę, bardzo, bardzo, bardzo mocno zawężał i, i Łukasz musiał wracać. Myślę, że to po prostu to zmęczenie wzięło na siebie, du, dużo do siebie wzięło i my tutaj popełniliśmy jako czwórka błędy w tym ustawieniu i z tej strony dlatego było tyle akcji, ale no też ja yy, nie obwiniam tu Łukasza, raczej my to źle się po prostu ustawialiśmy, ja to zwracałem uwagę już w czasie meczu, ale to trudno czasami dotrzeć do, do, do zmęczonych zawodników.
Są jeszcze pytania do zawodników, trenerów?
Jest jedno pytanie, ja sobie pozwolę nie jako dziennikarz, ale jako sympatyk. Panie trenerze, wiem, że pan nie komentuje e, sytuacji związanych z sędziami, ale myślę, że jeśli dziewiętnastolatek jest no, bez piłki, pchnięty, e, interwencja, myślę, pozostałej części drużyny właściwa, natomiast sędzia jakby nie widzi tego i dzieli sprawiedliwie e, po żółtej kartce. Jak pan oceni tę sytuację?
Tu nie chodzi o tą sytuację, bo ja nie chcę, tak jak mówię, nie wypowiadam się nigdy, bo za to są kary, ale dla mnie, no broń Boże, bo to jest zbyt dobry zespół Chojniczanka, żeby tutaj o tych sędziach mówić, natomiast no, trzeba to podkreślić, że, że odbiór taki, być może to jest yy, subiektywna ocena, ale że było to jednak wszystkie stykowe sytuacje w jedną stronę. No ja powiem z tym rzutem wolnym ostatnim. Ja rozumiem, że jest powtórzony rzut wolny, bo był wykonany bez gwizdka, natomiast nie rozumiem, dlaczego był z innego miejsca. Bliżej środka bramki, lepsza, lepsza sytuacja, także yy, Boczny, nie wiem, no, ani razu nie udało się spalonego złapać, albo to, to też, też, także ta ich dyspozycja no, była fatalna. Tutaj sytuacja z tym młodym chłopakiem, no to później tak się na boisku robi. Nie wiem, nie wiem czy, czy to się nie należała czerwona kartka, ale to już mówię, no sędziowie są jacy są i na pewno w tym meczu, yy, z tych wszystkich meczów od początku ligi, to była najbardziej fatalnie gwiżdżąca trójka.
Jeszcze pytanie do trenera Kapicy. Panie trenerze, trzy mecze, siedem punktów. Dzisiaj rzeczywiście było blisko zwycięstwa. Czy to jest już pora na drobną weryf- na ocenę tego, co gracie w tym sezonie?
A w jakim sensie?
No, jakie cele?
Jakie cele? Każdy następny mecz. Zagrać go jak najlepiej. Natomiast y, chciałbym się jeszcze odnieść do tej kwestii, do pytania, które pan zadał. Ja raczej radziłbym nie, nie zbaczać z, z tego toru. Byliśmy na meczu, widzieliśmy dobre piłkarskie widowisko. I jak zaczniemy wyszukiwać poszczególne błędy, komuś się wydaje. Ja zwracam uwagę na jeden fakt, o którym pan uprzejmy był w ogóle nie wspomnieć. Sytuacja miała mniejsze w pierwszy, miejsce w pierwszej połowie. Czołem został trafiony w nos napastnik. Bez żadnej reakcji. Gdybym jak tak chciał mówić w ten sposób, zostawcie sędziom sędziowanie. Jedni będą lepiej to robić, drudzy gorzej. My skupmy się na szkoleniu, a oni na graniu. I to jest najlepsze rozwiązanie tej sytuacji. Taka jest moja, takie jest moje zdanie na ten temat.
Bo nie ma więcej pytań, w takim razie dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz trenerze, powodzenia.